Jowisz przychodzi i coś daje. Że bardzo często też bardzo mocno odbiera. Kiedy przychodzą dziwne czasy, kiedy przychodzą niezrozumiałe. To wszystko przez nadmiar naszych wiadomości, których nie umiemy rozwiązać, nie umiemy ich spostrzec. Nie potrafimy nawet spojrzeć prosto w oczy, w lustro swoje, swojej otchłani głębokiego zrozumienia. Bo nagle okazuje się, że jesteśmy martwi. Martwi, jakby nas nie było. Czy to faktycznie czas? Kiedy Jowisz zawładnie naszymi myślami, to tylko ogień może nas wyzwolić. Patrząc się w światło płomieni. Chociaż one też się unoszą nie wiadomo gdzie i mogą rozpalić przerażające chwile, w których my możemy nawet zginąć. Ale jest czas, kiedy można ujarzmić go, lecz wtedy skończy się w górach Atlasu i będzie co jakiś czas orzeł wstępował na nas i naszą wątrobę wyżerał. Po to, żebyśmy nie zapomnieli, że ukradliśmy coś jemu. Teraz do ciebie należy wybór, czy chcesz zostać tym wielkim, czy tym małym. Czy wolisz być w Atlasie na wieki, czy chcesz zginąć i być nikim. A każdy z nas jednak woli przykuć się w Atlasie, niech przylatuje, wić się w mękach, ale być szczęśliwym, że coś się dało. Że coś się dało komuś, a ten ktoś zignorował. I co wtedy? Wtedy po prostu istnieje tak zwana śmiertelność i znika ta postać po wieki. Czy w Atlasie słychać krzyki? Czy widać orła? A jednak czasami ktoś zawyje. Ktoś zawyje i prosi. Ale jak inni są szczęśliwi, że mogą usiąść przy ogniu i go ujarzmić i zrobić z niego wielką historię.
Na Jowisza, jednak tobie się nie udało, wielki panie. Jednak słowa są ważniejsze. Słowa te, które są najpiękniejszymi słowami. Słowami, że jestem i władam. To nam dano, maluczkim, po to, żebyśmy nimi dysponowali i po to, żebyśmy wiedzieli, jak tworzyć najpiękniejsze historie dla naszego świata. Dziękuję.